Tu jest cały promoter tego.
Gorąco i serdecznie witam Was wszystkich zgromadzonych w naszej świątyni w pierwszą sobotę miesiąca października, w uroczystość Matki Bożej Różańcowej, aby tu pokłonić się naszej Pani. Niewątpliwie jest to historyczne wydarzenie, bo chyba jeszcze nigdy tu w najwyżej położonym kościele w naszej diecezji tarnowskiej nie było tyle osób, którzy są związani z muzyką. Osób grających, śpiewających, zespołów, ich rodziny i tak pięknie wystrojonych. Dzisiaj przyszliście się Państwo pokłonić Panu Bogu i Maryi, aby prosić o dalsze łaski i Boże błogosławieństwo. A gromadzi nas uroczystość jubileuszowa, druga rocznica jubileuszu naszej kapeli ludowej Głos Beskidu pod przewodnictwem pana Andrzeja Biernata. Obecnie nasza kapela liczy już siedemdziesiąt pięć osób. W waszej intencji, kochani, razem z księdzem Markiem celebrujemy mszę świętą, prosząc dla was, dla waszych rodzin o łaski, o Boże błogosławieństwo, o rozwijanie tych pięknych talentów i nieustanne Boże łaski w waszym życiu rodzinnym, małżeńskim, zawodowym, społecznym. Jest mi niezmiernie miło przywitać jako gospodarza tego miejsca Pana Jezusa, który wita was wszystkich i cieszy się waszą obecnością. Gorąco serdecznie witam miłych gości, którzy przybyli na dzisiejszą uroczystość, przedstawicieli Zarządu Powiatu Limanowa, starostę powiatu pana Mieczysława Urygę, wójta gminy Limanowa pana Jana Skrzekut, wójta gminy Łukowica pana Bogdana Łuczkowskiego, panią dyrektor naszej szkoły, panią Józefę Setlak. Gościmy również dzisiaj na naszej uroczystości okoliczne zespoły, kapele i koło gospodyń. Gorąco serdecznie witamy kapelę Madei i Przyjaciele z Jurkowa pod kierownictwem pana Pawła Mrożek, zespół regionalny Słopniczanie pod kierownictwem pani Aleksandry Śliwa, zespół regionalny Dolina Słomki z instruktorką panią Agatą Zając, zespół regionalny Limanowianie, koło gospodyń z Siekierczyny. Gorąco i serdecznie witam wszystkich parafian, nasze rodziny, młodzież, dzieci i wszystkich miłych gości, sympatyków muzyki i śpiewu regionalnego na wspólną modlitwę i uwielbienie Pana Boga w regionalnym śpiewie i muzyce. Dzisiaj wyrażamy wdzięczność, że te talenty ewangeliczne nie są zakopywane, a wręcz pomnażane i rozwijane. Cieszymy się obecnością tylu małych dzieci, które wraz z rodzicami muszą dojechać na próbę, na spotkanie, na uroczystość, więc również rodzicom wyrażamy wdzięczność i podziękowanie za to, że tak pięknie dbacie o wasze pociechy i rozwijacie ich talenty. To jest wszystko na chwałę Panu Bogu. Gorąco serdecznie witam księdza Marka, który w dniu dzisiejszym celebruje z nami mszę świętą, będzie głosił Słowo Boże. Ksiądz Marek jest obecnie teraz dyrektorem ekonomicznym i gospodarczym naszej kurii diecezjalnej. Podjął nowe obowiązki od września. Muszę się pochwalić, przez dwa miesiące uczyłem księdza Marka, ale to jest młodzież. Cieszę się bardzo obecnością Twoją, cieszymy się również wszyscy i wszystkich miłych gości zapraszam do wspólnej modlitwy, do wdzięczności Panu Bogu za wszelkie dobro i łaski, które są naszym udziałem w ten piękny sobotni maryjny dzień.
Czcigodny księże proboszczu, drodzy goście zaproszeni na tą dzisiejszą uroczystość wszelkich tytułów, godności, druga kapelo. Łączy się z nami ksiądz Piotr Obrzut. Jak jechałem samochodem tutaj, rozmawiałem z nim przez telefon i kazał was serdecznie pozdrowić, więc czynię to na początku, żeby nie zapomnieć. Mówił, że na mszę świętą nie zdąży, ale przyjedzie później. Też w drodze pytałem go, co powiedzieć na kazaniu.
Wiele mi nie podpowiedział. Mówi, może zacząć jakimś kawałem. I opowiedział mi taki kawał, że jest Sylwester i gra kapela na tym Sylwestrze, zespół muzyczny i ogólnie spodobało się styl grania właścicielom tego lokalu, więc podchodzą do nich i mówią: drodzy panowie, chcielibyśmy was zamówić na przyszły rok, czy nie będzie problemu? Nie, nie będzie problemu, tylko gdzie możemy zostawić swój sprzęt? To świadczyło o tym, że ta kapela nie grała zbyt często. Inaczej jest u was. Dwa lata to piękny jubileusz. Każdy jubileusz nosi swoją nazwę. Jubileusz dwóch lat to rocznica jaka? Ktoś wie? Dyrektor, kierownik. Podobno to jest, jubi- sprawdzałem w internecie przed chwilą jeszcze, jubileusz bawełniany. Korzystamy z bawełny i chodzimy w bawełnie. Z bawełny robi się między innymi ubrania, ale też mądry internet podpowiadał, że z bawełny wyrabia się dolary. Pieniądze podobno używa się bawełnę w produkcji dolarów, a więc coś cennego. Dzisiaj w Ewangelii, drodzy bracia i siostry, też mamy coś cennego. Jest bardzo wiele podobieństw między tym, co było kiedyś, o czym słyszymy dzisiaj w Słowie Bożym, a tym, co jest teraz. Wróciło siedemdziesięciu dwóch z radością. Ksiądz Kazimierz mówił we wstępie, że jest was siedemdziesiąt pięć, a więc liczba jest bardzo podobna. Kiedy patrzę się na wasze twarze, to zauważasz tą wielką radość, to wielkie szczęście i zadowolenie. Jest to u was, ale też osobiście sam jestem zdumiony i gratuluję wam już na samym początku tego pięknego dzieła. Każdy jubileusz jest szczególnym momentem, pełnym radości i wdzięczności. Spotykamy się, aby uczcić dzisiaj, jak powiedziałem, drugą rocznicę powstania zespołu Głos Beskidu. Taka nazwa. Też nie wiem, skąd taka nazwa jest, ale potem może to ustalimy jakoś. I ta dzisiejsza Ewangelia kończy się słowami: wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co usłyszycie, a nie usłyszeli. Co słyszycie, a nie słyszeli. Ale to jest piękne. I to też doskonale wiecie, że z tego pięknego grania, z tego żywego śpiewania jest wielka radość i wprowadza to w nas w błogi nastrój, w nastrój modlitewny. Dziś, kiedy gromadzimy się na tym jubileuszu, chcemy podziękować w tym kościele, wyrazić wdzięczność za wasz talent, za waszą pasję, za to wszystko, co ten zespół Głos Beskidu nam ofiaruje. Niedawno, dwa tygodnie, dwa dni temu, przepraszam, otrzymałem telefon, że podobno jestem kapelanem tego zespołu. Fajnie, cieszę się.
Mniej się już cieszycie. A więc patrzcie, jak się ma dobrego nauczyciela. Dwa miesiące wystarczyły, żeby wyuczył mnie na księdza, na dyrektora i jeszcze na kapelana Głosu Beskidu. Pasmo sukcesów. Ale to też jest bardzo odpowiedzialne, więc mam tego świadomość. Dla wielu z nas muzyka nie jest tylko rozrywką, ale źródłem ubogacenia. Dźwięki, które płyną z instrumentów, płyną do naszych serc, do naszych uszu. Dotykają najgłębszych emocji. Zarówno w radości i smutku nuty potrafią przemawiać do naszych dusz w sposób wyjątkowy. Chcemy w tym jubileuszu podziękować Wam, ale też w sposób szczególny, tak jak było powiedziane, dzieciom, które są zaangażowane i to jest przyszłość. To jest nadzieja i to jest piękne dzieło. Sami wiecie, ile to kosztuje czasu, wysiłku. Dziękujemy Waszym rodzicom, ale też dziękujemy tym, którzy stworzyli to wszystko i przygotowując się do kazania, prosiłem o pomoc kilka osób, które się znam z pielgrzymki, aby zdobyć jakąś wiedzę potrzebną na to kazanie. I wszyscy jednogłośnie mówili, że trzeba dziękować panu Andrzejowi, który sprawia, że to wszystko jest scalone, że te osoby czują się tutaj jak jedna wielka rodzina. Żeby nie być gołosłownym, może kilka wypowiedzi. Można tak powiedzieć, że niedługo kapela Głos Beskidu będzie taka albo większa jak mała Jan- armia Janosika. To jeden z komentarzy. Wydaje się być trafny. Jak jest próba, to widać, jak bardzo panu Andrzejowi zależy, kiedy gramy i śpiewamy. Widać, jak się cieszy. I tutaj było, że różne wyjazdy, festyny, kolendy, odpusty, jubileusze kapłańskie, dużo muzyki w drodze i z powrotem, a w autobusie jest grana sama baciarka. To wszystko jest też ważne i potrzebne. To wszystko też buduje i to wszystko też sprawia, że ten klimat, to regionalne wychowanie, ta kultura, która jest, jest przekazywana, kultywowana i niech tak dalej będzie. Już teraz widzimy, jak wielki wpływ na naszą społeczność ma zespół Głos Beskidu. Dwa lata to dużo czy niedużo? To jest pojęcie względne. Ale często można było was spotkać na jakichś koncertach. Sam słuchałem was kiedyś w Gromniku, na koncercie parafialnym. Też był taki pomysł, że zaproszę was do Ciężkowic, gdzie byłem na parafii wcześniej. Nie jest już aktualne, bo tam nie jestem, więc mogę was zaprosić do kurii, do księdza biskupa, do pałacu. Niewykluczone. Czas pokaże, jak to wszystko się ułoży.
Te wszystkie wasze działania, ten talent, niech tworzy jeszcze pełne melodii, harmonię. Niech to, co tutaj się tworzy, też będzie taką duchową oazą, w której możemy się zanurzyć w muzyce. W muzyce widać piękno i w muzyce też można spotkać Pana Boga. Przecież Pan Bóg stworzył nasze serca i to serce spragnione jest piękna. Pan Bóg stworzył nasze serca, ale też obdarzył te serca talentami, które możemy wykorzystać, służąc sobie, innym. Muzyka, którą słyszymy podczas występu Głosu Beskidu, jest tego wyrazem. Moi drodzy, jeszcze jedna rzecz. Dzisiaj mamy uroczystość Matki Bożej Różańcowej. Chciałbym przekazać na ręce pana Andrzeja obraz błogosławionej Karoliny Kózkównej. Sam osobiście mam wielkie nabożeństwo do tej świętej. Jest to błogosławiona z naszej diecezji, zwykła, prosta dziewczyna, która urodziła się w podtarnowskiej wsi, w wielodzietnej rodzinie. Żyła tak bardzo zwyczajnie, tak bardzo prosto. Dorastała w domu, gdzie była żywa modlitwa, gdzie wszyscy wspólnie modlili się. Już od rana zaczynali śpiewając godzinki. I myślę, że to było w wielu domach. Niestety zauważamy, że ta piękna tradycja zanika. Często przystępowała do sakramentów świętych, często uczestniczyła we mszy świętej, bardzo często odmawiała różaniec. W swoich dłoniach ma różaniec i mam nadzieję, że ten obraz będzie wisiał w naszej sali, gdzie są próby. Jest taka sala, podobno też się dowiedziałem, jeszcze tam nie byłem, ale z przyjemnością nawet wkręty wkręcę, żeby ten obraz powiesić. Niech ta błogosławiona będzie wzorem dla nas i też przypomnieniem, że wszyscy jesteśmy powołani do tego, by być świętymi. I znów dzisiejsza Ewangelia mówi: nie cieszcie się z tego, że złe duchy się wam podają, lecz cieszcie się z tego, że wasze imiona zapisane są w niebie. To jest prawdziwa nasza radość, drogi bracie i droga siostro, drogie dzieci. Nasze imiona zapisane są w niebie. Każdy z nas powołany jest do tego, żeby być świętym. I w tym najwyższym kościele w diecezji, w obrazie, w głównym ołtarzu widzimy, że Maryja jest w niebo wzięta. I tam jest miejsce też dla nas. I to jest zadanie dla nas. Żyć prosto, zwyczajnie, tak jak błogosławiona Karolina, tak jak rodzina Ulmów, o której teraz słyszymy dużo podczas nabożeństw październikowych. Ale zdobywać świętość każdego dnia, będąc blisko Pana Jezusa, będąc blisko Maryi. Na sam koniec historia, która wydarzyła się siódmego października tysiąc pięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Ta historia związana jest z dzisiejszym świętem. Może wiemy, że wtedy na morzu roztoczyła się wielka bitwa. Połączone floty Hiszpanii, Wenecji i państwa kościelnego pokonały wielką flotę turecką.
Ale to zwycięstwo było możliwe tylko dzięki temu, że modlono się na różańcu. I źródła historyczne podają, że w tym samym dniu ulicami Rzymu kroczyła procesja pod przewodnictwem Piusa piątego. Papież nawołał wszystkich, żeby sięgnęli po różaniec i odmawiali różaniec, powierzali Maryi siebie. Na czele tej procesji niesiono obraz. Do zwycięstwa pod Lepanto przyczyniła się zmiana nagła wiatru, co uznawano za cudowną interwencję Pana Boga. Zachęcam każdego z Was, aby pamiętać o modlitwie różańcowej. Ona jest trudna, może wydaje się nam nudna, ale płynie z niej zwycięstwo. Niech błogosławiona Karolina, niech Matka Święta, która jest z nami, Matka, która jest w niebie, przypomina nam o tym, że nasze imiona są zapisane w niebie, że mamy być świętymi. Niech ten piękny jubileusz też będzie okazją do tego, żeby jeszcze bardziej jednoczyć się we wspólnej pasji, jaką jest muzyka. Dziękujemy jeszcze raz serdecznie wszystkim zaangażowanym w to piękne dzieło. Niech ta muzyka nas prowadzi i inspiruje. Niech dodaje nam siły do codziennego życia. Niech dzięki zespołowi Głos Beskidu jeszcze bardziej zasmakujemy Bożej łaski. Jeszcze bardziej wzrastamy w wspólnej jedności, życzliwości, zgodzie i braterstwie. Amen.
Pielęgnujmy ten piękny dar i rozwijajmy talenty. Nie zakopujmy jej nigdy, ale rozwijajmy. I tak jak ksiądz Marek pięknie w Słowie Bożym powiedział, czekamy, kiedy nasza kapela Głos Beskidu będzie większa od kogo? Armii Janosika. Wiele razy występowaliście, kochani, już tutaj u nas. Wiele zespołów występowało tu u nas, ale tak licznej grupy zespołów jeszcze nie gościliśmy, to powiem szczerze, przynajmniej za mojego ośmioletniego pobytu. Kochani, serdecznie wszystkich gorąco zapraszam. Zawsze. Niech tylko jedno słowo i tylko się umawiamy na termin, godzinę i jesteście zawsze tu mile u nas, w naszej świątyni, w naszej parafii widziani. A dzisiaj razem z księdzem Markiem gorąco Wam dziękujemy wszystkim.